Jeżeli to się dzieje, jeżeli to dochodzi do skutku, to znaczy, że jest chciane, to znaczy, że jest zaplanowane przez Boga i dzieje się dokładnie tak, jak Bóg chce, żeby się działo. I, i to nie jest tylko i wyłącznie mój wniosek. Od czasów reformacji, kiedy przyjęto w kościołach protestanckich zasadę sola scriptura, czyli zasadę, według której wyłącznie Biblia jest jedynym, ostatecznym autorytetem w sprawach wiary, moralności, doktryny, to jest wniosek, który jest powszechny, powszechnie znany wśród naj, najważniejszych autorów protestanckich oraz jest powtarzany jako jeden z podstawowych prawd o Bogu w wyznaniach wiary reformowanych. To, że Bóg czyni dokładnie to, co chce i spełnia wszystkie swoje zamiary, to autorzy protestanccy formułują na przykład tak. Marcin Luter na przykład pisze: Bóg powoduje, porusza i napędza wszystkie rzeczy według koniecznego i niezawodnego kursu. Jan Kalwin pisze: stworzenia są tak rządzone wolą Boga, że nic się nie wydarza, jak tylko to, co Bóg świadomie i dobrowolnie postanowił. I dalej Kalwin pisze tak: ponieważ organizacja wszystkich rzeczy jest w ręku Boga, organizuje wszystkie rzeczy swoją suwerenną wolą. Ponieważ przewiduje rzeczy, które mają się wydarzyć, po prostu ponieważ On zarządził, że się wydarzą, jest jasne, że wszystkie wydarzenia mają miejsce na mocy Jego suwerennego postanowienia. I jeszcze może przytoczę Westminsterskie wyznanie wiary. Bóg zupełnie suwerennie panuje nad wszystkimi rzeczami i może robić z nimi, z nimi albo przez nie cokolwiek On sam zamierzył. Bóg odwiecznie na mocy swej własnej woli w sposób wolny i niezmienny zarządził, cokolwiek się wydarza. No więc jeżeli Bóg czyni dokładnie to, co zechce i spełnia dokładnie wszystkie swoje zamiary i dzieje się zło, to znaczy, że Bóg chce zła i zło należy do zamiarów Boga. I o tym też piszą autorzy, najważniejsi, najważniejsi autorzy protestanccy, czyli tacy, którzy opierają się właśnie na Biblii i wyłącznie na Biblii.